Po prostu popłyń z prądem, prąd w moim życiu, nie ma prądu, jest bum bum. Nikt mi nie będzie mówił, jak mam żyć. Bardzo dobry piesek. Kiedy skończyłeś studia i wchodzisz na rynek pracy, myśląc, że teraz już wszystko będzie z górki. Gdy kupiłeś nowego słonia i sprawdzasz jego funkcję w podręczniku. Ile zarabiasz? 4000, mało, dla mnie spoko, dla naszej dwójki za mało. Mamo, gdzie idą ludzie po śmierci? Och, kochanie, nie wiem. A sprawdzałeś pod swoim łóżkiem? Dobranoc, ptysiu. Kiedy termometr pokaże ci temperaturę o 1 stopień niższą niż wczoraj. Kiedy horror skończył się na słowach film oparty na prawdziwych wydarzeniach. Kiedy ciocia dała ci na urodziny więcej hajsu niż w zeszłym roku, moje dochody rosną, jestem skazany na sukces. Ja w sklepie udając, że nic nie ukradłem, mimo że naprawdę nic nie ukradłem. Dwunastoletni ja udający, że śpię z konsolą schowaną pod poduszką. Kiedy zapłaciłeś za wynajem i teraz masz gdzie głodować. Kiedy o 4 rano idziesz do toalety i próbujesz się nie rozbudzić. Kiedy w końcu znalazłeś idealną lekturę dla siebie, jak żartować, żeby ludzie się śmiali, a nie zastanawiali się, czy jesteś normalny. Kiedy zdasz sobie sprawę, że twoja przyszłość zależy tylko od ciebie, jesteśmy w dupie. Kiedy przy stalkowaniu prawie polubiłaś zdjęcie dodane 148 tygodni temu. Uwielbiam mieszkać w bloku, siedzę właśnie na kiblu, puściłem głośniejszego pierda, a sąsiad do żony. Ja piedole, słyszałaś? Ha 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 ha. Psycholog musi się pan nauczyć chwalić siebie codziennie. Ja, znowu cały weekend nic nie zrobiłeś, dobra robota. Miałbyś więcej pieniędzy, gdybyś nie wydawał pieniędzy. Ja się ma to będziesz? Moi znajomi, wielka księga wymówek. Ja jutro wstanę wcześniej, zrobię sobie śniadanie, fryzurę, ładnie się ubiorę, żeby każdy był w szoku, ja rano, jibać. Oczywiście, że to dla nas, nawet nam zostawili włączone światło. Kto jadł taki wafel, ten wie, że tego smaku nie kupi się w żadnym sklepie. Jadłeś taki wafel? Mama a. Kiedy mama mówi, że muszę sam pójść do urzędu, bo mam 35 lat i jestem dorosły. Chłopy na budowie, kiedy młody poszedł po wiadro prądu. Czekaj, przełączę w tryb sport. Mój wynalazek uczyni mnie bajecznie bogatym. Koło? Nie taca. Kiedy pół loda odłamie ci się w ryju, twój mózg łapie laga i zaczynasz walczyć o życie. Kiedy obiecałeś sobie, że idziesz spać po tym odcinku, ale pod koniec wydarzyło się jakieś szalone gówno i teraz musisz oglądać kolejny odcinek. Dzień dobry, będę trącać wszystko ogonem, żeby było głośno tylko po to, abyś się obudził, bo cię kocham. Kiedy kładziesz się spać po ciężkim dniu i zaczyna padać deszczyk. No rzuć to w końcu. Dlaczego ciągle pada? Chcę trochę słońca. Dlaczego ciągle jest tak gorąco? Chcę, żeby trochę popadało. Mijają miesiące, ale niektóre rzeczy się nie zmieniają.
15-letni ja, wyobrażający sobie, jak kończę studia, znajduję dobrą pracę oraz kupuję samochód i dom w wieku 26 lat. Ja czekając, aż mieszkanie samo się posprząta, pieniążki same się zarobią, a problemy same się rozwiążą. Gdybyś znalazł lampę Aladyna, jakie byłoby pierwsze życzenie? Kawa z żoną i teściową. Przybij piątkę, jeśli kochasz zwierzęta. Kto miał taki telefon? Ja po tym, jak zobaczę pająka w pokoju. Jeszcze raz zobaczę, że lajkujesz obce baby, to tak cię zalajkuję, że się Facebook zawiesi. Jeśli ktoś kiedyś marzył, żeby mieć sylwetkę Sylwestra Stallone, to teraz jest okazja. To będzie dobry dzień, skoro nawet truskawka tak twierdzi. Ja i mój brateł z innego tatę. Kup sobie psa, mówili, będzie cię bronił, mówili. Nie jesz ich przez pół roku, a jak zaczniesz, to wpiedałasz przez tydzień. Szczęśliwi rodzice. Gdy w urzędzie podchodzę do okienka, a ta manetka już szykuje się do wyjścia za 4 godziny. Darmowy program do edycji wideo, zaloguj się, zakup premium, aby edytować wideo. W USA naukowcy z Instytutu Woods Hole ożywili bakterie, które mogą mieć nawet 100 milionów lat, znaleźli je na dnie oceanu i nakarmili w laboratorium, po czym mikroorganizmy zaczęły się rozmnażać. Siemka, jakie masz buty? Sorki, to nie ja pisałem. Siemka, jakie masz butki? Przepraszam, to nie ja pisałem. Jakie masz buty? Kiedy ziomki cię zaprosiły do gry online, w którą nigdy przedtem nie grałeś. Jak się chodzi? Ziomek po raz kolejny jadący odwieźć koleżankę z pracy do domu, z nadzieją, że zaprosi go do siebie. Cześć, chciałbym zamówić pobudkę. Drukują pieniądze z niczego, dewaluują twoje oszczędności poprzez inflację, a następnie obdodatkowują cię za ich użytkowanie. Cały system został stworzony, aby cię wykorzystywać. Sprzedam kustomowy sedes, przeprowadzam się i nie zmieści mi się w nowej łazience, oddam tylko w dobre ręce do kogoś, kto pokocha go tak, jak ja go kochałem. Dzisiaj znajomy, któremu ojciec kupił firmę, opowiadał mi, jak rozpocząć biznes od zera. Piraci piracą filmy, Hollywood robi filmy, których nikt nie chce za darmo, piraci. Kiedy wszyscy w końcu przestają lubić osobę, co do której od początku miałeś złe przeczucia. Porażki sprawiają, że stajesz się silniejszy. Moi rodzice, kiedy się urodziłem. Najpierw robisz to, co każą rodzice, potem robisz to, czego chce żona, potem robisz to, czego chcą dzieci, a jak w końcu robisz to, co chcesz, to wszyscy zgodnie stwierdzają: dziadek, odwaliło ci do końca. Kiedy odrabiając zadanie domowe z łaciny przypadkiem wywołasz demona, kiedy demon pomaga ci w zadaniu domowym. Koszulka do podróżowania po całym świecie, muszę sobie taką kupić, żeby nie rozmawiać z ludźmi. Przyleciał do nas komar, siedzi sobie, pije sok z ogórka, nikogo nie dotyka, najlepszy przedstawiciel swojego gatunku. Otwórz oczy, Puszek, przestań udawać, że jesteś moim cieniem. Miska z jedzeniem została zabrana ze swojego standardowego miejsca, żeby Roomba mogła tam posprzątać i teraz kod ma RR404. Moje totemiczne zwierzę, australijski pies pasterski w pracy.
Kiedy najemczyni mieszkania mojej znajomej z zaległościami czynszu od 3 miesięcy po upłynięciu terminu wypowiedzenia nadal nie chce się wyprowadzić i zasłania się policją, trzeba zacząć działać niestandardowo, zobaczymy, jak będzie się mieszkało bez drzwi wejściowych. Kto pamięta te relikty przeszłości? Poślizgnęłam się na lodzie, ale złapał mnie przechodzący mężczyzna, mogło być jak w filmie, ale on nie zaprosił mnie na kawę, tylko powiedział: patrz kuwa pod nogi. Wiesz, że dokonałeś złego wyboru, jeśli w nowej pracy twój kierownik wygląda tak. Kiedy szef już prawie łyknął, że nie da się tego zrobić, bo nie macie odpowiedniego systemu, a wchodzi młody i mówi, ale przecież można tak i tak. W sytuacji zagrożenia mała panda czerwona stara się uciec na skałę lub drzewo, jeśli zagoni się w kozi róg i nie będzie mogła uciekać, to stanie na tylnych łapkach i wyciągnie pazurki, żeby wydawać się większą i bardziej niebezpieczną, większa i bardziej niebezpieczna. Znalazłem tego kota na ulicy 1,5 roku temu, moje pierwsze zwierzę. I najlepsza decyzja w życiu. Jak przez zachowanie mojego psa wyglądam w miejscach publicznych. Słuchaj, mam trudną sytuację, zbliża się komunia Amelki i nie mam na prezent, pożyczyłabyś mi 150 zł, oddam, jak tylko dostanę 500+. Akurat teraz jestem pod kreską, o kto wyłożę ze swoich, a potem mi oddasz. Dzień dobry, jestem Adam i jestem nowy, powiedzieli mi, że mam pisać do pana w sprawie wypłaty. Dzień dobry Adam, ja jestem Włodek i jestem księgowym. W skrócie raz w miesiącu przelewam ci pieniądze i więcej nasze drogi się nie przecinają, jest pan bardzo podobny do mojego ojca. Ja do mojego psa, gdy źle się zachowuje, stąpasz po cienkim lodzie, tymczasem mój pies. Możesz mi pomóc? Możesz mi pomóc utrzymać równowagę, bo chyba na ciebie lecę. Widzisz, kolejni dają okejkę, a ty mówisz, że ujowy samochód kupiłem. Kiedy jesteś w takim wieku, że nie wiesz, czy złapałeś kontuzję, czy po prostu tak już masz. Doktor pana żona już nigdy nie będzie chodzić, mąż co za leniwa baba. Jaka kuwa cepibulla. Jak gdy muszę wdrożyć nowo zatrudnioną osobę, uciekaj dopóki możesz, serio nie warto. Kiedy czekasz na bagaż na lotnisku. Czego uczymy się w szkole, co widzimy na egzaminie? Dziewczyna na siłowni wrzeszcząca, żebym przestał się na nią gapić, ja z wadą wzroku minus 3,25. To uczucie, kiedy kupujesz czekoladę, ciasto, lody, paczkę ciastek z myślą na przyszłość i wracasz do domu, zdając sobie sprawę, że przyszłość nigdy nie była tak blisko. Niedopity kubek herbaty, który zostawiłem na stole tydzień temu. Jestem tak stary, że pamiętam, jak się podręczniki oprawiało w papier, żeby dłużej służyły. Czemu ta pieprzona szuflada się nie otwiera? Pakiet startowy. Pięcioletni ja, lista zakupów mamy, mama, jajka, chleb, mleko, makaron, czekolada, mama, pięcioletni ja. Kobiety przygotowujące się na ślub, faceci przygotowujący się na ślub, Google, na który palec się zakłada obrączkę. Twój alarm włączy się za godzinę i 57 minut.
Mój pies ma prawie 18 lat i do dzisiaj śpi z pluszową żabą, którą mu dałem 14 lat temu. Kiedy już dawno po tłustym czwartku, a ty wciąż żresz. Dziewczyna nic mi nie zamawiaj od ciebie, trochę dziobnę jak ptaszek, też ona. Kiedy w tych podłych czasach postanowiłaś jednak założyć rodzinę, wybudować piękny dom i mieć pracę, w której szybko awansujesz. Też was to irytuje? Kiedy kłócisz się o coś od 30 minut i zdajesz sobie sprawę, że jednak to ty mogłeś coś źle zrozumieć. Kiedy pytasz ojca, co dopisać do listy z zakupami. Kiedy wracasz do domu i opowiadasz swojemu psu, jak ci się studiuje, powiem ci pies, różne rzeczy głupie w życiu robiłam, ale taka to nigdy. Wylot jest o 13, mój stary 400 milionów lat wcześniej. Pora wychodzić. Myślę, że jesteś magikiem. Czary mary, dajesz memy i pyk, humor wraca.